Hej, siemano, witam was w Planszomaniaku, gdzie w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o grze Tyrants of the Underdark ze świata Dungeons and Dragons, gdzie wcielimy się w jeden z klanów drowów, będziemy swoich sojuszników zbierać, czyli mówimy o deckbuildingu oczywiście, a przy stole możemy usiąść od 2 do 4 graczy, gdzie jest to fajnie tutaj zrobione, że dla dwóch graczy jest trochę inaczej, dla trzech inaczej i dla czterech również, ale to w dalszej części recenzji. Mam nadzieję, że jesteście już po zasadach do gry Tyrants of the Underdark i będziecie wiedzieć, o czym będę mówił w tej recenzji. Zapraszam. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym bardzo podziękować dystrybutorowi na Polskę, czyli firmie Rebel, za podesłanie kart, które zostały uszkodzone chyba podczas pakowania czy produkcji. Są po prostu <laughs> poprzecinane, ponacinane. Niestety psułoby to mocno rozgrywkę, bo by były znakowane z tyłu. Gdyby to było tylko z przodu, to może bym się zastanawiał, ale tutaj by to psuło rozgrywkę. Bardzo dziękuję i mam nadzieję, że każdy producent będzie tak podchodził do swoich produktów. Więc przechodząc już do mojej opinii, chciałbym właśnie wspomnieć o tym, co już na początku powiedziałem, czyli rozgrywka dla dwóch, trzech czy czterech graczy jest w tej grze świetnie zrobiona. Dlaczego? Mamy mapę, która jest podzielona na to, ile graczy będzie grało w rozgrywkę. Jeżeli mamy dwóch graczy, zajmujemy tylko środek mapy i tylko tam nasza rozgrywka będzie się odbywała. Natomiast jeżeli mamy już trzech graczy, to bierzemy jedno ze skrzydeł tej mapy, a jeżeli czterech, no to gramy na całej planszy, czyli bierzemy środek i dwa skrzydła. Proste? Chyba proste. Co do talii, tutaj też się nic nie zmienia pod względem zasad, czyli bierzemy dwie z sześciu dostępnych części talii. Tutaj możemy wybrać różne smoki, drowów, no przeróżne zestawy, które możemy mieszać. Bo tak jak już wspominałem w zasadach, bierzemy tylko dwie części. Tylko dwie części, z nich składamy, je tasujemy, składamy w talię i wpuszczamy na rynek. Co za tym idzie? Jeżeli gramy w dwóch graczy, raczej nie ma opcji, żeby te karty się skończyły. Raczej szybciej gracze między sobą się gdzieś tam powybijają, skończą im się oddziały i rozgrywka się skończy. Natomiast jeżeli już gramy w cztery osoby, to ta talia z rynku będzie dużo szybciej znikać. To jest chyba logiczne. <laughs> Mamy tą samą, czyli 80 kart, tylko że na 4 graczy, a tak to na dwóch. Zwykle w rozgrywkach dwuosobowych tej talii rynku zostaje naprawdę, nie wiem, wydaje mi się, że gdzieś może koło połowy, może nawet mniej niż połowa tych kart znika z rynku.
No bo to jest normalna siła rzeczy, nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego kupić. To jest właśnie to, co mi się podoba najbardziej. Pozwolicie, że wspomogę się instrukcją, bo żeby czegoś nie pominąć, możemy talię zbudować z talii dronów, talii smoków, talii żywiołaków, talii demonów, wynaturzeń i nieumarłych. Więc mamy 6 kombinacji i tylko dwie z nich bierzemy podczas jednej rozgrywki. Więc możemy naprawdę to fajnie mieszać, przez co ta rozgrywka nie jest powtarzalna, tak jak już chyba wspomniałem. Powtarzalne niestety są planszetki rodów drowów. Niestety nie ma tu żadnych specjalnych zdolności, że ktoś ma coś innego, coś ma... Wiecie, no nie ma różnorodności pod względem rodów. Może to i dobrze, bo i tak mamy deckbuilding, budujemy te talie, możemy budować pod własną jakąś specjalizację, nie wiem, próbować tutaj fajnie coś złożyć. Nie wiem, jak mamy smoków, to może same smoki zbierać, nie wiem, no wiadomo, wszystko zależy od tego, jakie karty podejdą. Bo jak wyjdą nagle na rynek same smoki, których nie jesteśmy w stanie kupić, bo nie mamy tyle zasobów, żeby zakupić kartę, no to bez sensu iść w smoki, no bo <laughs> będziemy tracić rozgrywkę, przeciwnicy szybciej się rozwiną. Wiecie, jak działają deckbuildingi, mam nadzieję, że to nie jest mój pierwszy deckbuilding, wasz pewnie też nie, bo jest już bardziej rozbudowany. Wspominałem o mapie i właściwie na mapie wszystko się dzieje, bo to, że mamy deckbuilding, zagrywamy oddziały. O, właśnie. Zagrywamy oddziały. Zagrywamy oddziały na mapę, o której właśnie chciałem porozmawiać i atakujemy naszymi oddziałami białych przeciwników, czyli takich, to nie są nasi, znaczy to są nasi przeciwnicy, ale to jest armia neutralna, czyli oni się nie poruszają, oni po prostu tam stoją, trzeba ich pokonać, żeby zdobyć władzę nad miastem, bo wszystkie miasta, te główne, są neutralne. Cała rozgrywka nie polega tylko na budowaniu talii i zagrywaniu tych kart w świat, tak jak dzieje się to w dużej większości deckbuildingów, tych mniejszych, bo te większe, na przykład jak Brzdęk, też już mają mapę i oddziałowują te karty na mapę, czyli na to, co się dzieje z naszą postacią. Tu nie mamy postaci, tu mamy oddziały. I właśnie, wszystko zaczyna się od tego, że wybieramy jedno miasto, czarne miasto na mapie i tam stawiamy swój pierwszy oddział. Polega to na tym, że bierzemy swój znacznik, bierzemy powiedzmy niebieską armię i sobie stawiamy ten znacznik na mapie I będziemy z tego miejsca startować. Każda karta, która dodaje sojusznika, dodaje sojusznika. Jeżeli chcemy kogoś zaatakować, potrzebujemy 3 znaczniki siły. Wtedy zabijamy oddział i będziemy mogli następnie dać swój. Mamy również karty wpływów, za które kupujemy właśnie karty z rynku. Potrzebujemy daną ilość tutaj z góry pokazaną, ile potrzebujemy mieć wpływu, żeby zakupić daną kartę. No i właśnie, dochodzimy do miast, gdzie żeby zdobyć żeton dominacji, potrzebujemy mieć więcej niż 50% swoich oddziałów w danym mieście. Jeżeli są puste pola, one się nie liczą. Ważne są biali przeciwnicy albo przeciwnik któryś z graczy. Jeżeli naszych żetonów jest więcej, czyli więcej niż połowę, to zdobywamy wtedy ten żetonik. On da nam +1 wpływ na całą turę. Natomiast jeżeli będziemy mieć pełną dominację, czyli zapełnimy swoimi oddziałami wszystkie pola w danym mieście, czyli przykładowo tutaj wziąłem, przepraszam, nie przeczytam tego, Cenwiliuk, powiedzmy, że to tak się czyta. Tutaj mamy 3 oddziały białe. Jeżeli pokonamy wszystkie, będą tam nasze 3 oddziały, to wtedy będziemy mieć +1 wpływ i +1 PZ na każdą turę. Fajny, fajny, warto zdobywać te miasta, bo one potrafią nam zwiększyć liczbę punktów zwycięstwa na koniec. Jeżeli mówimy o punktach zwycięstwa, to nie tylko miasta nam je dają. Wiadomo, jeżeli mamy pełną dominację, to dostajemy jeszcze z miast przykładowo tutaj 4 za to Cenwil, no to co przed chwilą powiedziałem, ale też mamy obszary, które warto zdobywać, tutaj też mamy 3. Pamiętajcie, że musi być pełna dominacja, żeby zdobyć te punkty. I pod tym względem pełnej dominacji, czyli całkowitej kontroli, czyli wszystkie oddziały muszą być w danym obszarze, mi się to trochę nie podoba, bo jeżeli jest mnie więcej gdzieś, to powinny te punkty już być przydzielane do mnie. No ale dobra, uznajmy, że musi być całkowita kontrola, żeby mieć te punkty, znaczy <laughs> załóżmy, no tak jest w zasadach gry, więc tak trzeba trzymać. Muszę tutaj lekko sprostować, ponieważ jest nagrodzenie całkowitej kontroli, ale chodziło mi o to, że jak nie mamy innych oddziałów, ale są puste pola, to dalej jest to tylko kontrola. Wiem, że to jest głupie czepianie i jest to logiczne na swój sposób, ponieważ potrzebujemy 2 na 2 oddziały, aby zapanować nad wszystkim. Co nie zmienia faktu, że dalej przy 1 na 2 oddziały tylko my byśmy mieli kontrolę. Co nie?
Dajcie znać, co o tym sądzicie. Nasze karty też mają punkty zwycięstwa. Przykładowo przy tej karcie Gula 2 punkty zwycięstwa dostajemy bazowo, jeżeli ta karta jest w naszej talii albo w kartach odrzuconych pod koniec rozgrywki. Ale oprócz tego, co tutaj mamy, możemy też ulepszyć kartę, czyli wyrzucamy ją z talii, ona już nie bierze udziału, ale dostajemy za nią wtedy 4 punkty w przypadku tego gula. Wszystko zależy od tego, jak dana karta wygląda, bo o, tutaj widzę oddział najemników, jeżeli go ulepszymy, normalnie dostaje 1, ale jak go ulepszymy, to dostaniemy 4 punkty zwycięstwa. No jest różnica. Taki gul tylko 2 razy, a tamci już 4 razy więcej kosztują. Znaczy dostajemy tych punktów zwycięstwa wtedy. Jeszcze na sam koniec zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Musicie mi wybaczyć, jestem świeżo po wakacjach. Awans kart. To jest istotna sprawa. Można świetnie wykorzystać nie tylko do zdobycia większej ilości kart, ale również do pozbycia się z talii niepotrzebnych, jak na przykład bazowe karty. Jest to w każdym deckbuildingu i wydaje mi się, że bez takiej zasady, bez takiej możliwości deckbuildingi by były nieco słabe, bo cały czas mielibyśmy te karty bazowe, przynajmniej ja zawsze wyrzucam pierwsze karty bazowe, a potem powiedzmy karty, które mi się mniej podobają, które gdzieś zakupiłem. No, wiecie o co chodzi. Napiszcie w komentarzu, czy również tak robicie. Mam nadzieję, że nie jestem jedyny, no bo po to są te zasady. Jak w każdym deckbuildingu również nie może zabraknąć kart takich podstawowych, bazowych. Jeżeli na rynku nic nie ma, a chcemy coś kupić, to możemy kupić Strażników Domu albo Kapłanki Lolf. Powiedzmy LOL. Przepraszam, jeżeli coś mylę i źle wymawiam. Nie jestem zaznajomiony tak dobrze z nazwami. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Lolth. No to lol. Lolth. Lolf, lolf, dobra, lolf, no powiedzmy tak, no kapłanki, dobra, no. Zamieszany jestem w tych nazwach, ale dobra, mniejsza. Strażnicy domu, no to dostajemy siłę, kapłanki, dostajemy wpływy. Chyba tak jak w każdym deck buildingu, żeby coś kupić, czego potrzebujemy. Niektóre właśnie te talie, części talii, mogą dodać szalonych wyrzutków. Oni tam dorzucają właśnie minusowe punkty. Ja jeszcze nie grałem akurat z szalonymi wyrzutkami. Nie miałem akurat tej części talii, bo zawsze to losuję i akurat nie wypadło. Przepraszam, nie powiem tutaj nic więcej. Wiem, że to jest recenzja, ale w tym przypadku nic akurat nie powiem. Rozumiem, że to mocno przeszkadza, są to minusowe punkty, ale można je odrzucić z ręki, spełniając dane warunki, więc pewnie trzeba te warunki spełniać, żeby nie mieć za dużo tych szalonych wyrzutków.
Na rynku jeszcze mamy miejsce na pożarte karty. Są karty, które pożerają i wtedy właśnie odrzucamy w to miejsce. No proste. Talia rynku, no to wiadomo, tam są zasłonięte karty. Jest to fajnie przejrzyście zrobione. Mamy wszystkie miejsca, nie musimy wymyślać sobie tych miejsc, gdzie to ma być. Wszystko mamy wyznaczone, więc te planszetki. Dobra, jest to zbędny dodatek, bo wystarczyłoby w instrukcji powiedzieć tu postawcie, tu postawcie, tu postawcie. Tak jak przykładowo jest to w Brzdęku, nie mamy żadnej tej maty z rynkiem. No ale przyznacie, jest to fajnie zrobione i ładnie to wygląda. Stawiacie, nowi gracze przychodzą, wiedzą, gdzie co jest. Jest to dobrze zrobione. Jeszcze tak naszła mnie jedna myśl. Czy można mówić o dysbalansie, jeżeli chodzi o te części talii, jeżeli zbierzemy jedną czy drugą? No właśnie nie, no bo jeżeli każdy kupuje z rynku, każdy może kupić tę kartę, a to, że ktoś kupi szybciej, bo będzie miał akurat możliwości, bo będzie miał tyle wpływu, żeby kupić, no to to już jest wina tego, że się nie zbierało dobrych kart pod zbieranie wpływów. Tak jeszcze wtrącając, bo zauważyłem, że nie dopowiedziałem, szpieg jest bardzo istotny dla rozgrywki. Jeżeli chcemy zaatakować wroga w obszarze, gdzie nie mieliśmy jeszcze obecności, jest to bardzo dobre zagranie, jeżeli chcemy zaatakować pozycję wroga po drugiej stronie mapy. Ja ich zawsze używam, żeby namieszać w działaniach innych graczy. Czyli tak podsumowując tę grę, jest to deckbuilding, gdzie każdy z graczy zaczyna równo, bo każdy dostaje tę samą talię początkową, dostaje tę samą planszetkę z rodami. To jest to, co właśnie przed chwilą wspomniałem. Tutaj nie ma dysbalansu. Każdy jest równy. Każdy zaczyna równo i wszystko zależy od tego, jakie karty dociągnie, jakie kupi z rynku. Kto będzie szybszy, kto będzie wolniejszy, ten przegra. Albo sprytniejszy. Tutaj właśnie mamy mapę, gdzie musimy te wojska wysyłać. Musimy być sprytniejsi od naszych przeciwników, żeby szybciej zdobyć te miasta, zdobyć więcej punktów wpływów, punktów zwycięstwa, jeżeli będziemy mieć całkowitą kontrolę miasta. No i gra według mnie jest świetna. Poziom wykonania... Tutaj, jeżeli chodzi o poziom wykonania, plansza jest spoko, ta druga planszetka, gdzie wystawiamy karty, też jest spoko. Te plansze rodów, no No co ja powiem? No takie normalne, proste. No są spoko tutaj. Też może mamy gdzie stawiać. Mamy wszystko rozrysowane. Tu stawiamy to, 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 to. Nie musimy tworzyć sobie w wyobraźni tych miejsc. Tak jak przykładowo, no wspominam cały czas o Brzdęku ze względów takich, że jest mega podobny, bo też ma planszę, ale nie ma już tych planszetek pobocznych, co mogą ułatwić początkowym graczom sobie to wyobrażenie tej gry. Grafiki na kartach są takie, znaczy są dla mnie ok. Z takim ok mogą być. One są chyba żywcem wyciągnięte właśnie z Dungeons Dragons. Wydaje mi się, że mogłyby być lepsze, ciekawsze. Nie powiem, że wszystkie mi się nie podobają, ale niektóre są po prostu brzydkie. No, to tak jest, takie jest moje odczucie. Na przykład tutaj, jeżeli chodzi o to miasto, również jest taka grafika niezbyt... Nie wiem, może komuś się to podoba. Mi czegoś w tym brakuje. Jest to takie proste, takie... Znaczy prostotę zawsze trzeba negować. To pozostawiam wam, a ja chyba na tę chwilę z wami się żegnam. Wiadomo, żetony jak żetony. Szału nie ma, ale są dobre. Dobra, na tę chwilę dziękuję wam za obejrzenie tej recenzji. Mam nadzieję, że wam się spodobała. Wiem, że trochę była zagmatwana, taka pomieszana, ale mam nadzieję, że dużo wam tu rozjaśniłem. A na tę chwilę dziękuję. Zapraszam na poprzednie odcinki, które były. Mam nadzieję, że znajdziecie jakieś gry, które wam się spodobają i chcielibyście je kupić i ja wam właśnie podpowiem w tym. Będzie mi miło, zostawcie wtedy komentarz. Dzięki tobie kupiliśmy tę grę. Super, będę wdzięczny za taki komentarz. Zapraszam również na kolejne recenzje, kolejne co 2 tygodnie. A na tę chwilę żegnam się z wami. Trzymajcie się. A, łapka w górę i subskrypcja, jak jesteście nowi. Cześć!